15 sierpnia to dzień należący do wszystkich Polaków. Kościół oddaje dziś cześć Wniebowziętej Maryi Pannie, a Wojsko Polskie obchodzi swoje święto. Dziś wspominamy także rocznicę Bitwy Warszawskiej. W polskim kalendarzu jest wiele ważnych dni, dat przywołujących wartości męstwa, waleczności i oddania ojczyźnie, ale jedną z najważniejszych jest rocznica zwycięskiej bitwy pod Warszawą, która rozegrała się w dniach 13-15 sierpnia 1920 roku. W jej wyniku Wojsko Polskie rozgromiło Armię Czerwoną i zatrzymało jej pochód. Nie tylko odradzające się państwo polskie było celem rządzących w Rosji bolszewików, zapędy były dużo większe, a rewolucja komunistyczna miała zalać całą zachodnią Europę. W tych sierpniowych dniach kształtował się nie tylko los naszego narodu, ale i całego kontynentu. Stoimy tutaj dzisiaj, w Dniu Wojska Polskiego na Skwerze Niepodległości, aby razem odczuwać dumę z wiktorii sprzed 101 lat. Wspólnie składamy hołd tym, którzy w tamtym okresie spotkali się odważnie z wrogiem na długość bagnetu i odnieśli zwycięstwo. Walczyli dla siebie, swoich dzieci, przyszłych pokoleń. Walczyli dla nas. To dzięki takim bohaterom możemy z dumą prezentować nasze symbole narodowe i żyć w niepodległej ojczyźnie. Marszałek Piłsudski